All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że jeśli wygrałem macie prawie trzy tysiące złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia cztery złote, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. Do wygrania macie naprawdę potężne itemki. Macie tutaj rękawiczki Specialist Glovesy Crimson Web za tysiąc sto złotych, rękawiczki Broken Fang za pięćset pięćdziesiąt złotych, no i nawajkę Safari Mesh za prawie sześćset złotych. Także dwie pary rękawiczek i jedna koska. Myślę, że naprawdę spoko nagrody, a to nie wszystko, bo jak widzisz, masz jeszcze A W P Contender Bridge i U S P Kill Confirm. To wszystko jest dla was za to, że wpłacacie z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje ci dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego na sam start. Zmiana metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod po prostu się nie zaliczy, więc dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans na wygranie trzech tysięcy złotych w konkursach po prostu. A nawet jeśli nic nie wpłacasz, stary, to po prostu użyj, bo mnie to wspiera, więc z góry ci dziękuję i dzięki temu mogę dla ciebie rozdawać skinki, więc jest to naprawdę, naprawdę uczciwa wymiana. A jeśli wpłacasz i grasz, no to levele wbijasz i patrz, za levele masz tutaj super nagrody i to naprawdę, naprawdę, to nie byle jakie. Bo masz tutaj chociażby stary, no nie wiem, załóżmy stary masz siedemdziesiąty siódmy level, taka fajna liczba. No i przegrałeś bitwę za dwieście złotych, wkurwiłeś się, ale wbiłeś siedemdziesiąty ósmy level, masz pięćset pięćdziesiąt złotych, no i wszyscy są szczęśliwi, tak? Ty sobie odbierasz pięćset pięćdziesiąt złotych tę odkutę, wygrywasz super kosę, no i jest super. A levelami ci się odblokowują jeszcze codzienne skrzyneczki, co dwadzieścia cztery godziny każdą z tych skrzynek możesz sobie otworzyć za darmo, więc naprawdę spoko sprawa. Załóżmy, że masz setny level, masz dziesięć skrzynek, masz, nie wiem, czterdziesty pierwszy level, masz pięć skrzynek, no i tak dalej. Wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi, tak? Wszystko jest tutaj za darmo. Znaczy oczywiście free case, bo masz też oczywiście skrzyneczki normalne, ale zaraz do tego przejdziemy. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skinka. Za to otrzymacie karambity. Tutaj macie jakieś inne koski, rękawiczki, nawet za ostatnie miejsce jest koska, więc sobie warto ją tutaj snajpić. Tutaj sobie możemy strzelić skinka, pyk. I leci nam digielek Mecha Industries StatTraku, Well Worn, super, osiemdziesiąt pięć złotych. No i idziemy tutaj w Marketplace, gdzie możesz kupić sobie czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, także klasycznie lecimy sobie w laba, dopóki nie dostaniemy czegoś dobrego. Wczoraj w pierwszej skrzynce siadł, zobaczymy jak będzie dzisiaj.
No już pierwsza, druga też nie dała. No dawaj coś, dawaj coś z tego laba. Dużo mamy diamencików, także mam luz, ale... Ale też nie chcę ich w nieskończoność otwierać. Także bym coś poprosił. Koronki jeszcze z laba nie mieliśmy, otwierając diamenciki. Ale rękawiczki za siedem dwieście, no i życie jest piękne. E, życie będzie też piękne, jak sobie pójdziemy zrobić bitewkę. A sobie pójdziemy oczywiście zrobić i pójdziemy sobie na skrzynkę Pompa Team, bo mam taką ochotę. Bo mam taką ochotę, także dam sobie dziesięć skrzyneczek Pompa Teamu. E, albo wiecie co, nawet dwadzieścia. I do tego e, ile ma Nitro skrzynek? Nitro ma trzy skrzynki, a Isamu też ma trzy skrzynki, tak? Dobra, to mam inny pomysł. Daję sobie dwie T, dwie T i teraz idziemy na Nitro. Dajemy sobie dwie T, dwie T, pyk i samą, pyk. Dobra, i teraz sobie usuwamy stąd. Mm. Okej, coś takiego. Coś takiego. I nawet bym sobie dodał. To wiecie co, nawet zrobimy tak? Nie, nie, nie. Pyk i pyk. Dobra, coś takiego, sto dwanaście koła. To jest bitwa z Pompa Teamem tak naprawdę, tak? Mamy tutaj Isamu, mamy Nitro. Lecimy, lecimy bitwa z Pompa Teamem. Pyk, idziemy w T T. Nawet wybiorę sobie boty, żeby tutaj był Nitro i żeby tutaj był Isamu. A do nas sobie damy... Hmm. Do nas sobie damy losowego bota. Bot duck, niech będzie. Zobaczmy. Pierwsza skrzyneczka Pompa Teamu i to samo od koronki, ale oni też. Bitwa z Pompa Teamem to jest naprawdę ciężkie starcie. Zaczynamy od Hot Roda, więc chyba najlepszy item w tej skrzynce. Super. piętnaście koła. No to skrzynka nie ma jakiegoś dużego X-a, tak? Bo to jest piętnaście koła najlepszy item, a, a skrzynka kosztuje cztery koła, więc tu dużo tych koronek będzie. Tym bardziej, że kolejne jest dla nich i dostają Prince'a. Czyli praktycznie tyle co Hot Rod. Także robi się niekolorowo dla nas. A to jest różnica jednej koronki, którą dostajemy teraz, jednak oni znowu. No i robi się problem. I dostają karambita za dychę, także jeszcze nie ma lipy. Tutaj jest znowu koronka, no to będzie leciało, tylko żeby nam dawało. No i oni Blaze'a zostają, to jeszcze i tak sobie tutaj podbijają. Okej, kolejny hot rodzik. Na razie dwa na dwa hot rody z koronek dla nas. Tu jest kolejna koronka i dla nich, i dla nas. No dobra, to dla nich karambit, dla nas hot rod trzeci, tak? No, to dostaliśmy to samo tak naprawdę. W ogóle wszystkie koronki i hot rody to ja trafiłem w tej drużynie. Bot Duck na razie tak zawodzi, a Nitro trafia koronkę. No jest, jest problem. Karambit, no dobra, no ale Bot Duck zawodzi po całości. No żadnej koronki jeszcze nie miał. No i to się nie zmienia. O, oni koronka kolejna, no. I hot rod.
Mamy lipę, mamy dwadzieścia koła strat, nie trzydzieści nawet. Jest koronka, znowu ja, no. Czy będzie czwarty hadrod? cztery na cztery hadrody? Nie, tym razem karambicik. No to teraz mamy dwadzieścia koła straty. I tutaj zaczynamy od skrzynki samo z dziewięćdziesiąt złotych. No to nie jest coś, co nas tutaj... Wiecie, no tu już trzy koła, to tutaj już coś jest hold do trafienia. I ja trafiam koronkę, no mój teammate oczywiście nic. Także wylosowało mi najgorszego teammate'a, hole, super, najlepszy traf z tej skrzyneczki. Wychodzimy na prowadzenie. Druga skrzyneczka nie daje nic ciekawego. Znaczy, ciekawego daje, ale nic wartego tej skrzynki, to na pewno. To, to skrzynka sto sześćdziesiąt złotych to nas nie interesuje za bardzo. Ale ja trafiam koronkę, oczywiście, bo mój teammate nie może. Szkoda, że z tej skrzynki, bo potem z tej za dziesięć koła by się przydało. Albo zwłaszcza z tej. Chociaż w sumie bez różnicy. Bo i tu jest White Lotus za sto dwadzieścia trzy, a tutaj Butterfly za sto dziewiętnaście. No dobra, teraz zaczyna się prawdziwa bitwa, no i zaczynamy od Karambita, ale to nie jest koronka, to nie jest boom. Tu też nie ma koronki. Big Blaze. Teraz jest koronka, proszę dla nas. Dla nich. No to wyprzedzają nas na pewno. Tu jest White Lotus. No byle nie White Lotus, bo jest najdroższy. Okej, dostają syf akurat względem koronki, ale wyprzedzają nas. No tutaj wszystko od koronki będzie zależało, bo jak leci koronka, to masz albo Butterfly'a Ruby, albo Szkieletona Ruby. Mm, no i okej, hole, ale oni też dostali. I ostatnia skrzynka, błagam, koronka dla nas. Jest hole, ale oni też... Przegrałem bitwę z Pompa Teamem. Przegrałem bitwę z Pompa Teamem. dwieście dwadzieścia pięć koła wygrali. Na szczęście mam dużo W Q, więc jeszcze się oczywiście odbijemy w kolejnych odcinkach. Taką mam nadzieję i mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. No i pamiętajcie użyć kodu Grabidal osiemnaście, daje ci dwadzieścia procent więcej do wpłaty, cztery złote bonusu powitalnego na sam start i masz trzy tysiące złotych w konkursach specjalnych dla ciebie. Także widzimy się jutro, jak zresztą zawsze. Trzymajcie się, nara.